Konfigurację falownika iStoragE zaczynamy od połączenia z logerem. Kolejnym krokiem jest zaktualizowanie protokołu, jeżeli nie zostało to zrobione wcześniej. System pokazuje, jeżeli wymagane są aktualizacje. W razie gdyby tak było, wykonane będą automatycznie. Następnie przechodzimy do konfiguracji sieci Wi-Fi w celu przełączenia na loger Kehua. Wybieramy sieć, której nazwa zaczyna się od K C, a następnie jest rozwinięciem numeru seryjnego logera. Następnie przechodzimy do wpisywania hasła wyświetlonego na ekranie. Hasło jest domyślne dla wszystkich logerów Kehua. Po połączeniu logera wracamy do poprzedniego ekranu. Upewniamy się, że urządzenia zostały połączone. Po czym przechodzimy do konfiguracji sieci Wi-Fi logera. System pokaże dostępne sieci Wi-Fi. Wybieramy tę, która nas interesuje. W razie gdyby sieć nie wyświetlała się poprawnie, wystarczy odświeżyć listę. Pojawia się informacja o pomyślnym połączeniu sieci. Po odświeżeniu listy widzimy, że sieć Wi-Fi jest połączona. Kolejnym krokiem jest wejście w ustawienia urządzenia, żeby przyłączyć się do falownika. Wybieramy numer seryjny falownika. Do loggera jest podłączony tylko jeden falownik, więc wyświetla się jedna pozycja. Logujemy się jako inżynier. Następnie wpisujemy hasło wyświetlone na ekranie. Po zatwierdzeniu pojawiają się podstawowe informacje o falowniku. W drugiej tabeli natomiast widzimy informacje o błędach. W trzeciej widzimy ustawienia. Ustawienia podzielone są na podsekcje. Po montażu i upewnieniu się, że podanie energii przez falownik jest bezpieczne, musimy przestawić funkcję on i off na on. Tym sposobem falownik został włączony i jest w pełni funkcjonalny. Kolejnym krokiem jest włączenie autostartu, kiedy falownik jest podłączony do sieci A C. Następnie przechodzimy do wyboru licznika. Jeżeli licznika nie ma, wybieramy opcję None. Natomiast jeżeli jest, wybieramy opcję wyświetloną na ekranie. W ustawieniach systemowych oraz ustawieniach sieci nie dokonujemy zmian. W ustawieniach harmonogramu upewniamy się, że limit eksportu do sieci jest wyłączony, chyba że chcemy ustawić limit eksportu mocy do sieci. Bardzo ważnym ustawieniem jest Working Mode, czyli ustawienie trybu pracy magazynu energii oraz minimalnego S O C wtedy, kiedy baterie powinny się rozładowywać.
W kolejnej zakładce znajdziemy informacje o logach falownika. Ostatnim krokiem jest konfiguracja baterii. W tym celu przechodzimy do następnej zakładki, wybieramy opcję Analog Address i wskazujemy ilość baterii. Po zatwierdzeniu widzimy numer seryjny baterii oraz jej adres. Po upewnieniu się, że wprowadzone zostały właściwe baterie, należy zapisać tą konfigurację. W przypadku konfigurowania więcej niż jednej baterii, należy zeskanować kod kreskowy z obu tych baterii bądź wprowadzić go ręcznie. Po konfiguracji kontynuujemy użytkowanie sprzętu zgodnie z instrukcją.